W jakich miesiącach się doi owce, żeby był ser?
No to też tak przeważnie się zaczynają wszyscy w maju, no i tak powiedzmy do końca września, no różnie tam robią, zależy jak tam kiedy zasuszy, no ale tak do końca września, no to tak już jest taki.
A od maja do końca września się doi i robi się z tego ser, ja?
Tak, tak, tak.
Aha. A potem już nie ma, nie?
Później już nie ma, no bo już się owce zaczynają zakocać, już no i ten, teraz mają młode, no to też wiadomo, owce muszą odchować młode, no to też z takich małych zaraz nie idzie wziąć, odciepać od nich, no bo no też wiadomo, muszą trochę odrosnąć, nie?
Aha. Aha.
No.
Ile ogólnie owiec, baranów mu pan tak na w swojej owczarni, że jak to powiedzieć?
No ogólnie tu jest matek, gdzieś tu jest niecałe 100 sztuk. No tryków było na sezon w zeszłym roku na jesień puszczonych 4. No a teraz z młodymi gdzieś będzie wszystkich koło 160, tak, no bo już jest tak większa połowa tych owiec wykocono. No jeszcze tam nie wszystkich, no ale jeszcze tam trochę do kocenia, także tym.
To sporo, w sumie 160 to trochę przy tym roboty je, nie?
No bywało lepiej, bo było jednego razu prawie pod 500 ich, nie?
No.
No ale teraz bo matek było ponad 200 sztuk.
Ojej, ojej.
To było gdzieś około 250 sztuk matek samych.
Skąd się wzięło, żeby, nie wiem, to pan od pana ojciec miał, czy ja?
Ja, rodzice mieli, no ja to przejął po rodzicach.
Rodzice. Aha, aha.
No.
Czyli to aby z pokolenia na pokolenie, coś takiego.
No, praktycznie można by tak powiedzieć, no bo kiedyś wiadomo, teraz było już to są taki, albo ktoś ma stado wielkie, albo praktycznie no nie ma nic, albo chyba że tam w ogródku gdzieś tam 2-3 do wypasu.
Aha.
No a kiedyś to było, to owca to była też tak bardziej pod każdym kątem wykorzystywana, no bo wiadomo, wełnę to się wszystko kiedyś ludzie przerobiali, starzy ludzie tam babcia, tam babcie, czy tam jeszcze prędzej, no to się robiło i skarpety, i swetry, i wszystko było z tej wełny, nie?
Właśnie.
No młode to takie były, no to zaś były, czy te syry ludzie jak robili, czy tego, no to było, no to owce to były taki, no.
A niech mi pan jeszcze powie, bo pan mówił o skarpetach. Teraz jak się obcino te wszystkie owce i barany, to ludzie bierą to, robią z tego coś taki jakbyś, czy tak?
Znaczy teraz to tak przeważnie sprzedaje do takiego skupu, co tam skupują tę wełnę. No oni tam różne rzeczy tam z tego robią, no ale to jest teraz to tak jest praktycznie w gospodarstwie to się mało wykorzystuje, nie?
Aha.
To jest tak praktycznie, no, jest to tak zrobione.
Aha, takie coś.
No też wiadomo, nie ma czasu, a maszyny są za drogie, żeby to kupować, żeby to przerabiać w swoim zakresie, no a czas też trzeba mieć później poświęcić temu, żeby to robić, nie?
Aha. No.
No.
Co, bo tutaj z panem Leszkiem mówimy teraz, ma tu bacówkę w Brennej. Co pan tam oferuje w bacówce do sprzedaży? Swoje tak by.
No ze swoich tym to sery i jajka z naszego gospodarstwa, mleko, no to co po prostu my produkujemy, no wiadomo, tam też się jeszcze ma takie rzeczy, które się tam dobiera z innych gospodarstw czy tego, no bo też nie wszystko jest człowiek w stanie wyprodukować, no jakby samemu, no także
Aha, mleko. Aha. Rozumiem, rozumiem. Czyli polecam, jakby ktoś jechał od Skoczowa, to w Brennej po prawej stronie jest bacówka u Greniów. Tam można zakupić domowe jajka, mleko. Ziemniaki chyba też tam były, widziałem.
były, no ale teraz już ich nie ma, bo to my nie na tyle tak.
<laughs> No, także...
Młode się rodzą dwa razy w roku, roz?
Nie, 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 roz, roz, roz.
Roz tylko w roku.
Ja, one są sezonowe taki ten.
Na wiosnę czy na jesień, czy...
Na wiosnę, tak teraz, znaczy w sumie w zimie, no teraz to tak, no.
Aha, w zimie. Czyli...
To też zależy, jak się też tryka puści, no bo mogłoby nawet być tak, żeby się teraz dopiero zaczynały kocić, nie?
Aha. No.
U nas się już w tym roku zaczęły, no trochę za wczas my puścili kapkę tej tryki w zeszłym roku. I my, no i one już się zaczynały kocić.
Aha.
Pierwszy młody chyba już był nawet w grudniu, nie? No to tak nie, w sumie niepotrzebnie, ale ty, no ale...
Aha.
Też jak my też, no tu, my jak my też na tej hale idziemy potem z tymi owcami, to jak my się też późno okoci zaś, to też nie ma za dobre, bo nie też ten mały, słaby, ani taki jeszcze tej wełny, ani nic, no jak ten zależy, jaka pogoda przyjdzie, nie?
No.
Jak przyjdą jakieś ciężkie warunki, no to on też potem się steguje trochę.
A jeszcze się chciałem spytać, czy przy obcinaniu owiec one się stresują albo coś? Czy co one odczuwają?
No myślę...
Czy oni wiedzą, że coś jest nie tak, czy dobrze im robicie?
Znaczy różnie to znoszą. No jedne, młode wiadomo, że do nich to jest taki, no pierwszy raz, taki, no pierwszy raz są obcinane, no to takie może, no dziwne doświadczenie, no starsze owce, niektóre są już tam po któreś rozstrzygane, no ale tak jak wiadomo, no jest to taki niecodzienne, no bo to się w sumie raz w roku strzyże, no to różnie do tego podchodzą.
Mhm.
Jedna leży w miarę spokojnie i nic nie robi, no a nie z niektórym to dość trochę się trzeba naszkuwać, żeby ten, nie?
Aha.
Choć to w sumie szybko trwa, no to one też nie za bardzo się wiedzą, za bardzo co się z nimi dzieje, tak szczerze mówiąc, nie? No bo ten strzygacz to tam w sumie 3-4 minuty strzygają, a nawet niekiedy...
Aha.
Tu jest ten diabełek, on fajnie wygląda. Gdzieś jaki ma rogi ma takie jak mały diabeł, pokaż to.
<laughs> A faktycznie.
No, on taki, w sumie nie powinny mieć w sumie żadnych rogów, bo w sumie ani tryk, ani ten, ale gdzieś tam jeszcze w genach pozostałości są, po jakiś tam tym.
Faktycznie. A. A. No. A widzę, że tamten baran, czy co to jest?
To jest owca, tylko że do innej rasy.
Owca. A, właśnie, bo miałem się pytać, czemu on ma rogi.
Bo, to znaczy, bo nawet te owce, te w ogóle te górskie, te cakle, czy nawet tego, to niektóre mają rogi, jako owce nawet, nie?
A. Mhm.
Co w sumie, bo tam tryki to raczej ten, ale no a to jest owca ta świętego Jakuba, no to my tak w sumie kupili do, tak, no taka bardziej atrakcja, żeby była, no bo to jednak dziecka teraz tego nie widzą tak na co dzień.
Mm. Ja.
Zawsze porę dostawiamy owiec przy bacówce, tam porę z młodymi, takimi najmniejszymi.
Tak.
No jednak do dzieci takich, które tego nie mają na co dzień w domu, no toż to jest to atrakcja, nie, że tam oglądną, niektórzy nawet pierwszy raz widzą na żywo tak faktycznie tam jagnię czy tam owce.
Mm. Aha. Jeżeli...
No także...
A jeszcze by się dodał, ile, bo właśnie jak pan mówi, że odmiana, to ile jest odmian baranów, owiec, to tak sporo.
O Jezus, powiem szczerze, że nie, są nie wiem ile, bo tak, no u nas tu się, tu teraz coraz więcej tego ludzie różnych tam ściągają, skąd tam nawet z zagranicy.
<laughs> A, aha.
Tego, no, tego tryka, co my właśnie też przywieźli teraz, tego mlecznego, no to jest niby aż z Hiszpanii przywieziony.
Ojej.
No ale no tu u nas tu takie przede wszystkim to są no takie te dość odporne rasy, no bo też te nasze warunki są dość ciężkie tu, żeby na tych halach, na tych wypasach, na tych, to ani to u nas na wiosnę jak się puści owce, to one owczarni nie widzą, aż dopiero jak się śnieg sypie.
Aha. Tak. Aha.
Tak cały czas są na polu, na tym. No i czym ku jesieni bardziej, to trowy na halach są coraz gorsze.
Mhm.
No to one też później już mają coraz, te co mają bardziej większe wymagania takie paszowe, które są nawet na dobrych tam z Holandii, z byle tam sprowadzane, czy tam z Francji, z byle takich dobrych rejonów, no to one później sobie nie mogą dać rady.
Mhm.
No albo po prostu ledwo, ledwo żyją i też nie mają tych wymaganych takich przyrostów i wszystkiego, nie?
Mhm.
No to...
A nie wiem, czy się mogę spytać, czy nie mogę. Owce kupuje się na sztukę, czy na kilo, czy jak to się... Ja na przykład jak ja bym chciał kupić, albo nie wiem, no pan jak kupuje, to...
Znaczy to... Znaczy my raczej już teraz tylko kupujemy, tak mówię, tryki, bo wiadomo, te tryki trzeba co 2 lata przynajmniej wymieniać, bo żeby już później nie kryły swoich taby córek, swojego potomstwa.
Aha. Aha. Tak, tak.
No to my wtedy płacimy za sztukę, nie? No a nawet
Aha, za sztukę.
tych owiec to w ogóle nie dokupujemy, to my wszystko ze swoich, znaczy no tak jakby no nie dokupujemy, no to jedno my teraz kupili, tak jak mówię, no bo to taby po prostu ten, bo to nie ma nasza rasa tu, ale tak my raczej wszystko ze swoich hodowli, nie?
Mhm. Mhm.
Ze swojego chowu, nie?
Mhm, mhm, mhm. Chyba są w centrum zainteresowania, bo się im bardzo podoba kamerka.